Porozmawiajmy dzisiaj o moim szóstym ulubionym youtuberze, Eminem Vevo. Marshall, Bruce, Slim Shady, Rap God, M and M's, Matters trzeci. Znany amerykański raper, tekściarz, aktor, producent i jeden z czołowych przedstawicieli mniejszości B L T.
I mean, I'm gay. I am a homosexual.
Bardzo inspirująca persona, której pomimo niezwykle trudnych początków udało się przebić do mainstreamu i niczym czarna owca pośród białych, tylko że on był biały pośród czarnych, bo więcej czarnych rapowało na... Dobra, lepiej tu utnę, zanim coś rasistowskiego. Mniejsza o to. Przed wami top dziesięć raperów, których Eminem bał się zdisować. Zapraszam.
Swallow up. X D X D hilarious.
Miejsce dziesiąte. Post Malone.
I've
Walnie mi copyrighta za te zanuty, ale myślę, że to będzie jakiś bekowy materiał, on faktycznie chyba będzie tych raperów wymieniał. Takie moje klimaty. Nie wiem, chcecie to oglądać, czy skipujemy? Decyzja do was należy. Będzie, będzie, poczekaj, oglądaj dalej, łe, skip, skip. Będzie beka, nie, skipuj to, skip, skip, skip. To nie będzie o raperach, zostaw, oglądaj dalej, zostaw, oglądaj, watch. Eee, będzie beka potem, prawa autorskie. Ha, znaczy tak, większość mówi skip, ale jak mówicie, że to faktycznie może być coś lepszego, to damy temu szansę tak do trzeciej, czwartej minuty i co to w ogóle. No proszę, Rako, Rakso do mnie napisał, ziomek od nowych sąsiadów, zaraz zobaczę, co tam kolega wymyślił. Ale dobra, damy temu szansę tak do trzeciej, czwartej minuty, jak nie będzie nic fajnego, to serio wyłączam.
been fucking hoes and fuck deals just like rockstar.
Mów ta co chce ta, ale ja tam lubię gościa. Nie jestem jakimś fanem, który wykupił wszystkie płyty, ale szanuję go za jego skromność, całkiem przyzwoity głos, zabawne podejście do wywiadów
No, he looks like Bobby from Jimmy Neutron. Is he talking about Bulby? That's really rude. I don't even look like Bulby. Maybe I did. Um, whatever. Fuck you, dude.
i niezwykłą memiczność. Post Malone? Chyba bardziej Post Mielone. Wracając do głosu. Można używać autotuna, ale nie trzeba być po wieczorówce, żeby widzieć, słyszeć, kiedy dany piosenkarz używa tego, żeby coś ukryć, a kiedy po prostu trochę pokolorować swój głos. A nikt nie potrzebuje tego zabiegu mniej niż pan Austin właśnie.
Anymore. Why don't you love me?
Coś pięknego. Jak dowiemy się u samego źródła, był to projekt szkolny.
Hmm.
Well, no, it's for art class in high school. Yeah, I got an A.
Od tego dzieła
Stop, girl, what have you done?
do gwiazdy rocka w niecałe pięć lat.
So tell me why, girl. Come on.
Miejsce dziewiąte. Obama. Wszyscy wiemy, po co ten człowiek został prezydentem.
Aha, okej.
Żeby wypromować swojego pierwszego mixtape'a. I
Okay. Miedziński napisał skipuj. <laughs> Tak, jeden z najgorszych odcinków, tak mówisz? Dobra, poczekam do czwartej minuty, zobaczymy, <laughs> co żeś tam takiego kolego zrobił.
oto dzięki The Gregory Brothers, odpowiedzialnym za projekt Szmojocho, udało mu się przeforsować kilka solidnych kawałków.
All the people who sent us here have different backgrounds, different stories, different beliefs. We do not give up. Not, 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 not today. We do not get stuck in complaint.
Pamiętacie te złote czasy YouTube'a, gdy przeróbki śpiewających celebrytów były zrobione z jakimś sensownym tekstem, pomysłem, własnym bitem, Szmojocho właśnie, V J Dominion albo Placeboing. Alex Jones śpiewający o gejowych żabach? Przecież to jest złoto. Znowu boomer narzeka, jaki to YouTube kiedyś nie był fajny. Joel z Rumi Official ładnie to wyperswadował, więc macie poparcie od siedzącego w temacie autorytetu.
Sytuacja jest poważna, koronawirus.
You take
Oj, huk. Poszło słowo klucz. Niedobrze. Ja mogłem się posłuchać jednak Miedzińskiego. Fuck. E, ale dobra. A więc tak, Miedziński, witam cię na live po raz już któryś. W takim razie, skoro chcesz, żebyśmy wyłączyli twój filmik, to zaproponuj jakiś lepszy, to sobie go puścimy. A w tym czasie mam pomysł, co zrobić z donatami.